Jest trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Do Warszawy ściągają Brygada Rona pod dowództwem renegata generała S S Bronisława Kamińskiego, przestępcy kryminalni z brygady S S Dirlewangera, bataliony Wehrmachtu i policji z Poznania pod dowództwem generała Reinefartha. Heinrich Himmler przekazuje im dyrektywę Hitlera. Wymordować ludność bez różnicy płci i wieku. Miasto zniszczyć. Niemcy wykorzystują ludność cywilną jako żywe tarcze. Mają zabijać kogo zechcą według swego upodobania. Palą domy. Mają miejsce pierwsze masowe mordy na Woli i na Ochocie, na Zieleniaku, przy Grójeckiej. Mówi Zofia Rusecka, Zosia, poszła do powstania jako dwudziestodwuletnia dziewczyna.
Wiele entuzjazmu, wiele zapału mieliśmy, czekaliśmy na ten moment rozpoczęcia walki, wyzwolenia się, bo dla nas to było tak coś nieprawdopodobnie potrzebne i wyczekiwane. Wiedzieliśmy, że jeżeli się rozpocznie, to zwyciężymy i na pewno będzie to, o czym przez całe lata okupacji myśleliśmy. Były takie momenty szczęśliwe w czasie trwania powstania, że do dzisiaj pamiętam. Kiedyś idziemy wieczorem takim rzędem, pod ręce się trzymamy i krzyczymy: słuchajcie, jesteśmy w wolnej Polsce. To wyciskało łzy. Jesteśmy w wolnej Polsce. Byliśmy wtedy ten moment na tej ulicy Złotej, idąc takim szpalerem, krzyczeliśmy: jesteśmy w wolnej Polsce.
Niemcy mordują wielu profesorów i wykładowców warszawskich uczelni z domu przy Nowym Zjeździe pięć. Józef Szczepański-Ziutek z batalionu Parasol pisze słowa piosenki Pałacyk Michla.
Warszawo, walcz!